Skandal w mediach społecznościowych. Co dalej z Najjjka? Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich poinformował o rozpoczęciu śledztwa przeciwko Natalii Ruś, znanej jako Najjjka, katolickiej celebrytce i influencerce. W oświadczeniu stwierdzono, że sprawa dotyczy poważnych przewinień związanych z nawoływaniem do popełnienia przestępstwa. Natalia Ruś, szerzej znana z kontrowersyjnych filmików na TikToku, zyskała rozgłos między innymi poprzez poparcie dla działań Grzegorza B., który w Sejmie ugasił hanukiję gaśnicą. Jej konto na TikToku obserwuje ponad pięćset dwadzieścia osiem tysięcy użytkowników, a Najjjka słynie z ostrych opinii, które często budzą kontrowersje. Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych poinformował osiemnastego stycznia bieżącego roku, że wszczęto śledztwo mające na celu sprawdzenie, czy Najjjka dopuściła się przestępstwa. W nowym oświadczeniu ośrodek potwierdził, że śledztwo dotyczy nawoływania do popełnienia przestępstwa przez Najjjkę. W grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku celebrytka wielokrotnie publicznie pochwalała czyny Grzegorza B., który atakował ludzi z powodu ich wyznania i przekonań religijnych. O Z M R przypomniał również, że Natalia Ruś wcześniej otrzymała wsparcie od partii rządzącej, gdy wydano przeciwko niej nakazowy wyrok karny za przestępstwa z nienawiści. Wówczas, tuż przed kampanią wyborczą, od skazania uratowali ją Dariusz Matecki i Zbigniew Ziobro, który wycofywał akty oskarżenia wobec rasistów i wypuszczał neonazistów oraz faszystów z więzień, licząc na to, że pomoże mu to wygrać wybory. Teraz Najjjka będzie musiała stanąć przed sądem jako oskarżona i odpowiedzieć za swoje czyny. Obserwatorzy tej sprawy zauważają, że postępowanie przeciwko Natalii Ruś może mieć szerokie implikacje dla przestrzeni medialnej i społecznej w Polsce. W kraju, gdzie rośnie liczba przypadków mowy nienawiści i podziałów społecznych, działania Najjjki stają się tematem gorących debat publicznych. Wielu komentatorów wskazuje na potrzebę bardziej zdecydowanej reakcji ze strony władz, aby zapobiegać szerzeniu treści nienawistnych w internecie. Tymczasem zwolennicy Najjjki twierdzą, że śledztwo jest próbą ograniczenia wolności słowa i atakiem na wartości, które reprezentuje. Ich zdaniem Najjjka jest niesprawiedliwie prześladowana za wyrażanie swoich poglądów, które nie zawsze są zgodne z głównym nurtem. Bez względu na wynik postępowania, sprawa Natalii Ruś z pewnością wpłynie na przyszłe regulacje dotyczące mowy nienawiści i granic wolności wypowiedzi w Polsce.